Pojawienie się gwiazdy, która doprowadzi nas do Króla Królów. Ta gwiazda już jest, pojawiła się nam w firmamencie niebieskim, oto tutaj. I nic nam tylko nie pozostało, jak podążyć za jej przykładem i za jej blaskiem.
Widziałem ją, jak rozświetliła niebo złocistym blaskiem. Palestyńską ziemię swoje światło kieruje, tak jak proroctwo to wszystko opisuje.
Tak, dostojni panowie, zobaczcie, oto drogocenną i pachnącą mirrę dla króla królów przygotowałem. Trzeba nam podążać, złożyć jemu dary.
Tak, tak, ja też wiele dni w przestworza obserwowałem i w gwieździste niebo się wpatrywałem. I mówię wam zaiste, znak to dziwny, niespotykany, dlatego myślę, że przez Boga nam dany. Ja ze swej strony kadzidło przygotowałem i z nim podążę do Pana.
A ja złoto i drogocenne kamienie zaniosę królowi nad Panem. Ruszajmy, panowie, ruszajmy w drogę.
Ruszajmy zatem, ruszajmy!